Hejka, co będziesz najmilej wspominał po ukończeniu szkoły?
Po ukończeniu szkoły najmilej będę wspominał moich kolegów z przedmiotów zawodowych, z technika elektryka, wszystkie zajęcia zawodowe oraz prawdopodobnie większość nauczycieli i za ich podejście i tym podobne.
Czy masz już jakieś plany po szkole, studia, może jakaś praca?
Plany są, są na pewno jakieś studia dalej w zawodzie, e, jakaś praca również też w zawodzie, tak żeby się dalej rozwijać i iść w to dalej.
Czy poleciłbyś szkołę młodszym koleżankom i kolegom?
Z pewnością bym polecił, ponieważ jest tu dużo na pewno fanów, jest bardzo miła atmosfera, bardzo miła atmosfera, jest takie zjednoczenie wszystkich uczniów, nie ma jakiegoś podziału, wychowanie jest na wysokim poziomie i nauka wydaje mi się, że tak samo.
Między, między innymi ja.
Dziękuję Ci bardzo i powodzenia w dalszym życiu.
Proszę bardzo.
Hejka, co będziesz najmilej wspominał po ukończeniu szkoły?
Cześć, na, najmile będę wspominał lekcje zawodowe i nauczycieli. E, dużo było miłych wspomnień, no i wiadomości ze szkoły.
Jakieś plany po szkole, studia, praca?
E, plany mam takie, że wyjadę za granicę do pracy.
Czy poleciłbyś naszą szkołę, no w sumie twoją już ukończoną, yy, młodszym kolegom?
Tak, poleciłbym, dlatego że e, bardzo dużo można się tutaj dowiedzieć, e, ukończyć kursów i e, nauczyciele są bardzo mili i uczniowie też.
Dziękuję Ci bardzo i powodzenia w dalszej drodze.
Dziękuję, cześć.